Cześć! Słuchasz właśnie podcastu Zus To Nie Mus, czyli po ludzku o podatkach, pieniądzach i biznesie.
Cześć, witam Cię w kolejnym odcinku naszego podcastu Zus To Nie Mus. Ja nazywam się Justyna Broniecka i od początku, kiedy prowadzę markę Zus To Nie Mus, to z taką misją, aby przedsiębiorcy lepiej zarządzali pieniędzmi, aby lepiej optymalizowali podatki, aby lepiej wybierali formy prawne, po to, aby na emeryturze nie być zależnym od zusu. No i przy okazji inwestycji pieniędzy pojawia się temat ubezpieczeń i bardzo często jest tak, że podczas spotkań, na konsultacjach, na konferencjach często słyszę, że ubezpieczenie nie jest mi potrzebne, to jest tylko dla dużych, ten temat mnie nie dotyczy. Jakby z doświadczenia wiem, że niewiele małych firm korzysta z ubezpieczeń, a pytanie, czy tak rzeczywiście powinno być, czy może jest wręcz odwrotnie. No słuchajcie, prawda jest taka, że w momencie, kiedy jeździmy samochodem, to dla każdego z nas takim odruchowym jakby momentem w życiu jest to, że podpisujemy ubezpieczenie O C samochodu. Oznacza to, że w razie wypadku z tego O C są pokrywane koszty napraw jakby w momencie, kiedy cokolwiek zmalujemy na, na ulicy specjalnie lub nie. No i jakby pomimo tego, że w większości z nas nigdy się takie rzeczy nie wydarzają, to jednak O C płacimy co roku i dla każdego z nas jest oczywiste, że trzeba je mieć. Oczywiście no jest tutaj pewien nakaz prawny, natomiast mimo wszystko wydaje nam się, że to jest takie naturalne i, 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 i standardowe. Natomiast patrząc na, na to jakby z szerszej perspektywy, no to prawda jest taka, że codziennie dzisiaj po naszych miejscowościach jeździ setki, czasami tysiące, czasami dziesiątki tysięcy pojazdów. Oprócz tego są rowery, jakieś hulajnogi, wiecie, piesi i tak dalej. Prawda jest taka, że na tę gigantyczną ilość ludzi wypadków jest kilka, czasem kilkanaście, w jakichś dużych miastach może kilkadziesiąt. I oznacza to, że dla ogromnej większości ludzi, którzy mają poopłacane O C, nigdy to O C nie jest używane. No i dokładnie jest tak samo z naszą firmą. Rzeczywiście większość wypadków, które wydarzają się przedsiębiorcom, wydarzają się nielicznym przedsiębiorcom, natomiast jeżeli już się wydarzają, no to są to bolesne w skutkach historie, bo czasami jest to kwestia zabezpieczenia naszego majątku, czasami upadłości firmy, czasami wręcz upadłości całej rodziny, mam na myśli upadłości finansowej, kiedy to okazuje się, że problemy finansowe firmy są na tyle poważne, że musimy do tego wszystkiego podłączyć cały nasz prywatny majątek. No i teraz patrząc na to, jakie takie podstawowe ubezpieczenia powinna wziąć pod uwagę mała firma, bo to przede wszystkim O C firmy. Tak, czyli jeżeli nam się, nam się coś wydarzy, my coś zrobimy, coś klient sobie zrobi w naszej siedzibie, no to mamy O C firmowe, z którego są pokrywane ewentualne szkody. No i tutaj myślę, że warto o tym pamiętać, szczególnie jeżeli mamy siedzibę stacjonarną, szczególnie jak przychodzą do nas nasi klienci, Szczególnie jeśli na przykład prowadzimy wypożyczalnię maszyn, urządzeń, samochodów, no to w tym momencie trochę nie mamy wyboru. No to jest jakby jedna sprawa. Druga, jeżeli zatrudniasz kogokolwiek, są to pracownicy, etatowi, na zlecenia, freelancerzy, na umowach B dwa B, ale pracują z tobą w jednym pomieszczeniu, w jednej siedzibie, to również rozszerz takie ubezpieczenie O C firmy o to, że jeżeli taki pracownik coś zrobi klientowi, chcący, niechcący, no to w tym momencie też jest to pokrywane z takiego O C, bo bardzo często słyszę, że przedsiębiorcy w cudzysłowie żałują, jak ja to mówię, januszują, czyli mówią, że nikogo nie zatrudniają, a później okazuje się, że nasz kontrahent biznesowy, który jest zatrudniony na umowie B dwa B, wyrządza jakąś szkodę klientowi, oczywiście niecelowo, no i okazuje się, że ubezpieczenia mówi, no nie wypłaca ci, ponieważ takie zdarzenia nie są zgłoszone do ubezpieczalni. To jest jakby druga rzecz. Kolejna sprawa to jest O C przedsiębiorcy. I teraz mówiąc o O C przedsiębiorcy, warto zwrócić uwagę na to, że firmy rozróżniają to na dwa aspekty. Mamy ubezpieczenie przedsiębiorcy w życiu prywatnym i O C przedsiębiorcy w pracy. No i bardzo często jest tak, że rzeczywiście to O C przedsiębiorcy w życiu prywatnym jest bardzo tanie i my się często na nie kusimy, mówimy, dobra, to zawsze powiemy, że tam, wiecie, to się wydarzyło na spacerze na przykład. No ale okazuje się, że są takie historie, że my zapomnimy o tym, ktoś nam zada niewygodne pytania. Nawet wczoraj miałam taką rozmowę z dziewczynami, które zajmują się um, upiększaniem ludzi przed sesjami zdjęciowymi, filmami. Chodziło tutaj o takie usługi fryzjerskie i kosmetyczne. No i okazało się, że jedna drugiej zrzuciła jakoś tam bardzo drogie urządzenia na podłogę, oczywiście niechcący. No i wystąpiła do ubezpieczalni o to, aby wypłaciła jej takie odszkodowania. No i zaczęli zadawać jej jakieś tam pytania, kiedy to się stało, w jakich okolicznościach. No i okazało się, że ona napisała, że była w pracy. Jakby to się wydarzyło oczywiście niechcący, ale no w momencie, kiedy pracowała, no i właśnie odmówili jej ubezpieczenia, bo to było w życiu prywatnym. Gdyby napisała, że na przykład była na sesji zdjęciowej i jako klientka zrzuciła tam, nie wiem, jakąś prostownicę czy inne urządzenia, bo to mogłoby się okazać, że na takie ubezpieczenie będzie wypłacone. Więc jakby zwróćcie uwagę na to, czy macie O C w życiu prywatnym, czy macie O C w pracy, dlatego że bardzo ważne jest to, żebyśmy również w pracy byli chronieni, bo tam jest zdecydowanie częściej coś się wydarza. No my jako przedsiębiorcy spędzamy w tej pracy naprawdę sporo roboczych godzin i warto gdzieś tam nad tym panować i zdawać sobie z tego sprawę. W momencie, kiedy nie macie takiego O C, na przykład um, uderzacie kogoś łokciem niechcący, ten człowiek się przewraca, łamie sobie nogę, no i okazuje się, że żąda od nas odszkodowania kilkudziesięciu tysięcy złotych za jakieś szkody. No i w momencie, kiedy mamy takie O C, no to to jest pokrywane z tego O C i nie, nie jesteśmy jakby obciążeni tym kosztem finansowym. Pamiętajcie, że ubezpieczenia są po to, żeby pokrywać skutki finansowe jakichś nieszczęśliwych wypadków. Płacimy je tylko po to, żebyśmy w razie konieczności nie byli obciążeni jakimiś dużymi kosztami napraw, odszkodowań czy czegokolwiek innego związanego z jakimś nieszczęśliwym zdarzeniem.
No kolejna sprawa, jeżeli chodzi o te wszystkie ubezpieczenia, no to warto zwrócić uwagę, że duża część naszych słuchaczy prowadzi spółki z o o. I nie wszyscy zdają sobie sprawę z tego, że członkowie zarządu mogą mieć ubezpieczenia O C zarządu, które między innymi ubezpiecza nas od błędnie podjętych decyzji. Teraz bardzo mocno upraszczam, natomiast jeżeli ktoś byłby zainteresowany, to warto zgłosić się do brokera, który zajmuje się ubezpieczeniami dla O C, dla, dla zarządu, bo to też nie jest tak, że każdy agent się tym zajmie. Bardzo często duzi brokerzy, którzy mają duży pakiet różnych ubezpieczeń, są w stanie to obsłużyć, albo tacy wyspecjalizowani konkretnie w tym. Taki prosty agent, który ubezpiecza samochody, mieszkania, prawdopodobnie nie będzie w stanie Wam pomóc. Mówię prawdopodobnie, bo mogę się oczywiście mylić, ale to musimy poszukać rzeczywiście brokera, agenta, który się specjalizuje w tego typu tematach. Oznacza to, że jeżeli zarząd podejmie błędną decyzję, w wyniku której jakaś faktura nie zostanie zapłacona albo firma będzie miała jakieś problemy finansowe, no to pod pewnymi warunkami można te pieniądze wyciągnąć z ubezpieczenia. Także myślę, że to też jest dosyć istotne. Kiedy mówimy o O C członków zarządu, O C firmy, to też warto ubezpieczyć się od ewentualnych błędów, szczególnie jeśli robicie usługi finansowe, podatkowe, prawne, lekarskie, medyczne, jakieś fizjoterapeuci, ale też może to dotyczyć nawet kosmetyczki, która robi, nie wiem, pedicure czy, czy usługi podologiczne. Okazuje się, że źle użyje jakiegoś urządzenia, czy też niechcący skaleczy klienta, no i ten klient może z tego zrobić naprawdę, naprawdę sporą aferę. Kolejny element to są ubezpieczenia związane ze sprzętem, ruchomościami, które macie, czyli sprzęty, komputery, maszyny, urządzenia, meble, wszystko co macie w swoich lokalizacjach. Tutaj też wszystkie te rzeczy można ubezpieczyć. Nie jestem specjalnym zwolennikiem ubezpieczenia, nie wiem, mebli, bo one są stosunkowo tanie, ale bardzo często na, w siedzibie firmy mamy drogie komputery, drukarki, faksy, skanery, jakieś drogie maszyny, jeżeli jesteśmy firmą produkcyjną i warto takie maszyny ubezpieczyć od jakichś szkód zewnętrznych typu pożar, typu zalanie, czy też w ogóle jakichś szkód mechanicznych, jeżeli cokolwiek zewnętrznego tę maszynę uszkodzi. Może się okazać, że uszkodzenie takiej maszyny to jest koszt naprawy czasami naprawdę trzysta tysięcy, były takie historie, słyszałam, jakichś wielkich maszyn numerycznych i okazuje się, że tego klienta absolutnie to nie stać. W związku z tym wtedy ubezpieczenie musi być też dobrane w taki sposób, aby pokryć koszty ewentualnej naprawy takiego, takiego urządzenia. No i jakby kolejne ubezpieczenie, o którym warto również pomyśleć, przemyśleć, czy nam jest potrzebne, bo to jest ubezpieczenie od włamań i kradzieży. Jeżeli ktoś pracuje w domu, no to umówmy się, że pewnie nie będzie to super potrzebne, ale jeżeli mamy biuro na zewnątrz, mamy tam jakieś dane osobowe, mamy tam dokumenty, mamy tam jakieś urządzenia, no to również warto takie O C mieć, w razie konieczności z niego skorzystać. I teraz w momencie, kiedy chcesz podjąć decyzję, które ubezpieczenia bierzesz, które nie bierzesz, bo to też nie jest tak, że wszystkie ubezpieczenia musimy nagle mieć wykupione, bo może okazać się, że nas po prostu na to nie stać.
Natomiast warto zastanowić się, ile by kosztowało tak zwane zmaterializowane ryzyko, czyli ile musiałbym, musiałabym zapłacić, gdyby dane ryzyko się rzeczywiście wydarzyło. Czyli gdyby maszyna się zalała, gdyby coś się spaliło, gdyby pracownik potrącił klienta, gdyby ktoś uszkodził maszynę czy urządzenia, ile to będzie kosztować? I teraz pytanie, czy to ta cena jest dla mnie do udźwignięcia, czy ja na, na to ryzyko na sobie noszę. Ja, ja wiem, że tak się może stać, ale mam pieniądze na to, żeby moja firma dalej mogła funkcjonować. Czy to jest tak, że takie zdarzenie totalnie zachwieje moją płynność finansową skrajnie, doprowadzi moją firmę do bankructwa? Jeżeli to drugie, to prawdopodobnie w tym miejscu jest Ci potrzebne ubezpieczenie, po to właśnie, żeby no, nie mieć takiej, takiej, takiej obawy, że w razie jakiejś nieszczęśliwej historii Twoja firma no, będzie miała bardzo poważne problemy finansowe. I myślę, że ostatnia rzecz, o której warto wspomnieć, to myślę, że niewiele przedsiębiorców zdaje sobie sprawę z tego, że możemy też ubezpieczyć kontrakty. Może się zdarzyć tak, że mamy kontrakt na bardzo dużą kwotę, jeden przedsiębiorca jest duży, drugi jest mały. No teraz jak ten duży nie zapłaci małemu, no to mały zostanie z niczym, prawdopodobnie skończy się to jakimś bankructwem. No i istnieją takie ubezpieczenia jak ubezpieczenia kontraktu, czy jeżeli z jakichkolwiek powodów ten duży klient nie zapłaci małemu, to takie, takie wynagrodzenie czy też zadośćuczynienie jest wypłacane z takiego ubezpieczenia, więc też można ubezpieczyć kontrakty, chociaż dzisiaj zdecydowanie bardziej popularną formą, jeżeli chodzi o płatności kontrakty, jest po prostu factoring, kiedy firma pośrednicząca płaci fakturę, potem ściąga sobie z takiego klienta pieniądze. Oczywiście robi to za odpowiednią prowizją, natomiast myślę, że warto wiedzieć, że są takie możliwości. Jeżeli zastanawiacie się nad jakimś rodzajem biznesu i myślicie sobie, że to jest zbyt ryzykowne, to zastanówcie się, w którym miejscu mogłoby Was zabezpieczyć ubezpieczenia. Gwarantuję Wam, że jeżeli nie ma gotowych rozwiązań na rynku, to brokerzy, duzi, duzi brokerzy, którzy mają dostęp do różnych produktów, będą w stanie z jakąś firmą ubezpieczeniową uszyć ubezpieczenia na Wasze potrzeby. Takowe, takowe też są na rynku, więc jeżeli czujecie, że w jakimś aspekcie jest Wam potrzebne ubezpieczenie, ale nie do końca wiecie, jak do niego podejść, no to myślę, że taki broker to jest najlepszy kierunek, żeby porozmawiać o tym, co jest Wam potrzebne, dlaczego i co to rzeczywiście ma zabezpieczać, jakie kwoty są dla Was kwotami, które Was interesują. No i tym akcentem zbliżamy się już powoli do końca tego odcinka. Ja serdecznie zapraszam Cię na naszą stronę internetową zus to nie mus kropka p l, gdzie w zakładce bezpłatne materiały znajdziesz mnóstwo darmowej wiedzy. Natomiast w innych zakładkach znajdziesz e, na przykład pliki, które można sobie pobrać, znajdziesz też e, zakładkę sklep, gdzie e, mamy bardzo dużo fajnych, ciekawych, napisanych dobrym językiem e, Zrozumiałym dla przedsiębiorców poradników. Takie najbardziej flagowe tytuły to Vademecum spółki z o o, wszystko o prowadzeniu działalności, czy też działalność nierejestrowana, ale w ostatnim czasie takie produkty jak samochód w firmie, umowa o dzieło czy kasa fiskalna również zyskują bardzo mocno na popularności. Więc serdecznie zapraszam Cię na zus to nie mus kropka p l. Bardzo Ci dziękuję, że odwiedzasz ten podcast i do usłyszenia, do zobaczenia kolejnym razem.